I was gone for a minute, but I'm back.
Czy będzie warty gangplank? Z całą pewnością tego.
Boją siebie w głowie. Wyrzucona z mapy! Wchodzi Tomil and Friends prosto w 7 more 7 niczym w masło. Jedna eliminacja już na ich koncie, ale Color! Pięcioosobowy gnar!
Na obrażeniach, które będzie ci zapewniał Yashiro, jak i Mark, ale teraz kurna, ale ja... Co będzie first Color! Solo killował!
Ewentualnie zarysować, też skupmy się na tym, że Melonik nie ma za dużo many, nie ma za dużo HP, lecz nie mów, Color go ogra po prostu!
O, minionek! Minionko mam, zobacz, czekaj.
Daje się Oranowi trochę obrażeń zadać, ale jest dobrze broniony przez Rybsona i całą resztę świty. Aż Proker musiał używać erki defensywnie.
Kolor leci.
Że widzę w tym momencie toplanera 7 more 7, Pompa Team Academy.
Teraz coś to super, to naprawdę. Polecam.
Czysty disengage. Teraz Rybson może jeszcze szukać inicjacji. Color!
O! No i tu się kończy chyba ten mecz.
I Shockwave. Tu się chyba kończy ten mecz, tak jak powiedziałeś, Sylwan. Jeszcze Color będzie czegoś szukał na Migerze. Trzy zabójstwa.
Ostatnia możliwa szansa, wystraszony zaledwie Wojtuś, ale jego to nie obchodzi. Olaf zaczyna się rozkręcać i może w tym momencie wystarczy obrażenie, jak patrzymy, kto je ma zadawać? Color! Z trzyosobowym gnarem na jego miejscu.
No, zabrała go komediantu zaniosła. Widzicie, jakie chamstwo, panie menadżer?
Tym na bocznej alei. Teraz rzuca się na przeciwnika, teraz go goni Melonik, nie ma flasza, jest solo kill znowu dla Colora, na Melonika.
Ale on wygra to! Aż tak głęboko wchodzić, bo też nie mieli pojęcia, gdzie ostatecznie Diago się znajduje. Chyba trochę za bardzo forsowane zagranie.
No ostatecznie flash i kill za flasha, więc myślę, że niby możesz to uznać jako swój mały sukces. Jednak od szóstego poziomu to chyba Pompie zależałoby, żeby częściej takie akcje przeprowadzać, jak teraz Sheru na górnej alei. No mówiłem, że
Dwójka. Mam miecz i będę bił ich mieczem. Ja jestem wojem, więc biję z miecza.
I niepotrzebnie ma Kukszka spadł, chociaż ten stopwatch kupuje 2,5 sekundy.
Nadciąga z boku Oran. Czy będzie szufla? Czy będzie naprawdę dobry Emperor's Divide? Nie ma decyzji o wejściu dalej. Proker w dymku skryty, ale czy będzie żywy? Wygląda na to, że tak leci Oran do przodu, ale błysk jedynie...
No! Na jeden atak, dwa zabójstwa, Color jest w formie!
Żeby aktywować go w okolicach górnej, gdzie Color właśnie wchodzi w Sheru, który musi zginąć. No nie wierzę, że on by miał z tego uciec. Zaraz zostanie ukołysany do snu. <laughs> Jeszcze przeleciał w naprawdę śmieszny.
Witam, a w następnym sezonie Ultraligi będę toplanerem dla PDW. Kibicujcie nam. I poza tym, co dla mnie oznacza skrót PDW? Praj dziś wygra. Pozdro.